Siemanko, witam na kanale Nintendo Kolekcjoner i taki krótki przeglądowy film, co będzie na Nintendo Switch dostępnego w miesiącu listopadzie. Na początku pierwszy dzień to jest J R P G taki z elementami farmingu Farmagia. E, może nie mój styl, ale widziałem, że jest dość w niektórych kręgach, że tak powiem, ta gra zauważana i dość, e, że tak powiem, poszukiwana, że, żeby ją zakupić. I ona ma właśnie pierwszego swoją premierę. Y, generalnie mamy tutaj, y, sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy cenę, cyfrową wersję, a za dwieście dwadzieścia dziewięć złotych można ją kupić fizycznie. I to jest pierwsza pozycja. Y, później trochę taki cheating, ale Raiden Nova wyszedł może nie w, y, listopadzie, ale pod koniec października, tak szybciutko jeszcze więc, więc nadmienię. To jest gra z serii Raiden, ale w tym, e, wydaniu mamy po raz pierwszy, e, taki przerobienie tego na Twin Stick Shooter, więc no coś nowego w tej serii. Myślę, że dość kontrowersyjnie i, e, fanom szumów nie wszystko się, nie wszyscy na pewno, e, to po-, popierają i no różnie może z tym być, ale tak jak mówiłem, e, no zobaczymy. Można też tą grę oczywiście, mm, mieć fizycznie, ale to jest import wtedy i wychodzi nam drożej. Tutaj takie były krótkie przebitki i jak widzimy teraz sto osiem złotych ona kosztuje e-shopowo, to jest promocja ze stu dwudziestu, a jeśli chodzi o wersję taką fizyczną, to jest dwieście dziewięć złotych, bo to jest import i dlatego ta różnica cenowa. I później jeszcze też taki, yy, cheating trochę, bo też tego samego dnia wyszła, czyli trzydziestego pierwszego Stalker. Yy, to jest pecetowa taka gra na Xboxie czy na P C wszyscy czekają na drugą część, która już będzie chyba właśnie też jakoś w listopadzie. A tu mamy pierwszą część za siedemdziesiąt złotych i tu chyba były, były też jakieś takie dwa dodatki i one są różnie, również po siedemdziesiąt złotych. O ile mi wiadomo, na razie żadnej takiej wersji fizycznej chyba nie planują, ale to się różnie może zmieniać z czasem. I tutaj jest trzeci dodatek, to jest za sześćdziesiąt dziewięć. Jeśli ktoś chce sobie, że tak powiem, odświeżyć przed dwójką, a ma dostęp do P C ta mocnego lub Xboxa. Ale też jest taka opcja, że są te wszystkie dodatki w pakiecie. Jest wtedy sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc wychodzi trochę lepiej cenowo, prawda? Ok. I to by było takie szybko nadmienienie jeszcze, co to będzie, e, co to było już powiedzmy trzydziestego pierwszego do kupienia. Ale przechodząc do listopada, piąty listopad i tu mamy Metal Sluga w wydaniu taktycznym.
Za sto czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, jak to będzie, bo Metal Sluga bardzo lubię, ale taktyczne wydanie, no to jest zmiana po prostu rozgrywki zupełna, chociaż wygląda naprawdę tutaj super ten pixel art zachowany w, w perspektywie izometrycznej. Myślę, że heh, można o tym myśleć, żeby do swojej, że tak powiem, kolekcji zakupić. No i tak to wygląda. Yy, sto czternaście złotych i to jest cyfra. Jeśli chodzi o wydanie fizyczne, to będą takie wydania typu Limited Run na Stany i u nas w Europie też yy, będzie wydanie fizyczne. Pix and Love, francuski dystrybutor, takie wydanie będzie robił, ale no, trzeba będzie po prostu na to troszkę poczekać. Później mamy yy, R P G w świecie Mariana kolejne. Seria debiutowała na G B A. Mario and Luigi Brothership to jest ta najnowsza część. No, od czasów G B A, później przez D S a, no i tak dalej. W końcu ląduje najnowsza część na Switchu. Kto lubi, to na pewno można powiedzieć, że ta seria nie zawodzi swoich fanów, więc myślę, że no, pewny strzał, jeśli ktoś lubi tego typu rozgrywkę. dwieście pięćdziesiąt złotych prawie kosztuje wersja cyfrowa, wychodzi siódmego listopada. dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt widzę, że można fizycznie kupić, więc troszkę taniej. Polecam więc jak najbardziej pudełko. Tu jeszcze mamy grę z serii River City. sto trzydzieści cztery złote. Nie widzę, żeby miało wydanie pudełkowe, ale możliwe, że też wydanie jakieś azjatyckie będzie jak najbardziej. Tylko to pewnie liczyć się można z tym, że będzie trochę drożej. No, klasyczny, yy, można powiedzieć, klasyczna bijatyka taka. Jeśli ktoś lubi yy, serię Kunio, to myślę, że to dla niego jest też pewniak taki. Ok, i to, yy, i ta gra wychodzi yy, siódmego też, siódmego listopada. Następny jest taki szum w takim klimacie dość, yy, dość yy, unikatowym, można powiedzieć. Każdy może to sprawdzić, bo jest tutaj wydane demo. siódmego listopada też wyda-, jest, że tak powiem, premiera cyfrowo. W wersji fizycznej na chwilę obecną cisza, ale tak nieraz jest z indykami, że one wychodzą w wersji fizycznej trochę z opóźnieniem, więc tutaj też tak może być. Ale tak jak mówiłem, jest tutaj demo, więc myślę, że no, każdy zainteresowany sprawdzi to sobie po prostu i będzie dla niego to jasne, czy chce kupić, czy nie. pięćdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia groszy cena. Tutaj mamy Tetrisa, kolejna internacja, wersja Forever.
Bo tu jest czterdzieści lat Tetrisa już, więc szmat czasu. Ze stu czterdziestu złotych jest przecena na razie na sto dziewiętnaście. Możliwe, że wyjdzie. Tu są różne, jak widzimy, generacje Tetrisa i jest taka tutaj specjalna opcja, że one przechodzą jakby w tym trybie swoim na te czterdziestolecie i naraz są, zmieniają się plansze w różnych stylach graficznych. To jest jakby ten, ten, jakby główny feature tego wydania i są różne, jak widzimy, też jakieś wy-, jakieś wywiady i tak dalej dla e, zainteresowanych dwunastego listopad. Później kolekcja od Irem, czyli klasyczne gry z automatów, sto złotych, czternasty jedenasty premiera. Jeśli chodzi o tutaj mamy Gunforce jeden i dwa z automatów oraz Air Duel. Więc tutaj mamy takie gry trochę pre-Metal Slug, można powiedzieć, w takim stylu graficznym. Generalnie ta seria też ma wydanie fizyczne w Europie. Za nią będzie odpowiadać Strictly Limited i oni zazwyczaj się, że tak powiem, opóźniają w tych wydaniach. To nie jest szybkie wydanie, więc trochę tutaj na pewno trzeba będzie czekać, ale jak ktoś ma ochotę, to czternasty jedenasty za sto złotych te trzy gry są do kupienia. Następna pozycja. Mamy tutaj coś, można powiedzieć, że niespotykanego. czternasty jedenasty Lego Horizon Adventures, czyli gra z serii Lego, ale to jest ten Horizon, co jest na konsolach Sony, więc generalnie dziwne, że to jest wydane na Nintendo. Tutaj nie ma żadnego filmiku, ale każdy wie, jak wyglądają gry z serii Lego, tego się można spodziewać. Po prostu pewnym novum jest to, że marka Sony typowo wyląduje też na Nintendo. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wersja fizyczna jest trochę tańsza, na, za dwieście osiemdziesiąt można kupić, więc tak w ramach ciekawostki też zawarłem w tym podsumowaniu. No i tutaj coś od Square Enix. To jest e, gra, na którą myślę, że dużo osób czeka. E, H D dwa D, kolejny tytuł, który no, Square po prostu stworzył od pierwszej gry, czyli Octopath Traveler. No, te gry wyglądają specyficznie na tyle, ale myślę, że mają swoje grono fanów, więc można powiedzieć, że kto lubi, to na pewno się tutaj nie zawiedzie. No i to jest pełen remake gry z N E S-a, więc widać, że się tu napracowali ładnie. No i jak widzimy, ta gra wygląda super, po prostu trzeba lubić J R P G, żeby docenić klasę tej pozycji.
dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych, czternasty jedenasty wydanie tej gry jest. dwieście dziewiętnaście złotych można ją nabyć fizycznie, więc troszkę taniej. Myślę, że warto. Tu jeszcze można powiedzieć, że Little Big Adventure, tak w ramach ciekawostki jeszcze, bo to na P C było dość popularne swego czasu, a tu jest jakiś taki remake, powiedzmy. Akurat to nie mój typ rozgrywki, ale ona w pecetowych kręgach była kiedyś kultowa, za sto trzydzieści cztery złote. Te czternasty jedenasty jest data premiery. No i jeszcze na koniec taka perełka, powiedzmy też J R P G, ale w wydaniu taktycznym. Taka pozycja jak Goblin Slayer, sto sześćdziesiąt złotych, piętnasty jedenasty. I jeśli ktoś lubi klasyczne, takie taktyczne podejście do J R P G z czasów P S X-a, to tutaj myślę, że może coś znaleźć dla siebie. Ta gra generalnie też ma swoje wydanie fizyczne i na stronie Red Art Games, to bodajże francuska strona, można ją tam kupić bezpośrednio. To wyjdzie troszkę drożej na pewno, ale no co kto woli po prostu. Klasyczna taka grafika, chodzenie po gridzie takim. Wygląda dość obiecująco. sto sześćdziesiąt złotych, piętnasty jedenasty. To koniec, bo później już tak nic takiego aż super nie widzę na horyzoncie, chociaż nie widzę też wszystkich gier. Na przykład tego Stray nie ma, który miał być w tym miesiącu, pewnie zostanie dodany troszkę później, tak jak było z Yakuzą, więc można się też go spodziewać na przykład no po prostu w późniejszej dacie, że będzie dodany. I to było na tyle. Narka.